Cześć, witam Was w takim mini poradniku, jak nagrywać ekran telefonu bez rota i, kom i komputera. Potrzebna nam będzie aplikacja Mobizen. Jest to bezpłatna aplikacja, nagrywamy bez limitu. Bez limitu. Na przykład Pou, różne gry. Zanim jednak, zanim się już, no tak powiedzmy, nastawimy na nagrywanie, to najpierw musimy się zarejestrować, zarejestrować. Gdy się zarejestrujemy na e-mail, tam nic nie trzeba potwierdzać. Potem nam to... Czekajcie, ja to sobie tu wywalę. Potem nie będziecie mieli tego widgetu tutaj, tego. Będziecie musieli wejść w aplikację jeszcze raz. Wyłączyć po prostu aplikację i wejść, i wejść jeszcze raz. Ja sobie tutaj powyłączam. Sorry. Mobizen. I wchodzimy w record screen. Yy, sorry, patrzyłem, czy mi się nie usunęło mm, nagranie po prostu. Yy, I mamy tutaj po prostu wszystkie te. Yy, pierwsze okienko tutaj to jest okienko, w którym klikamy i po prostu się wszystko nagrywa. Yy, drugie okienko jest do robienia screenshotów i trzecie do opcji. To jest cały in interfejs, można powiedzieć. Tutaj taki o. Yy, klikamy X i można na przykład, no, nagrywanie jest bez limitu. Yy, Dla... Aha, jeszcze zanim jak się zarejestrujemy, zarejestrujemy, będziemy musieli pobrać plugin. On nam sam przeniesie do Alcatelów Untouch, nam wyskoczy takie coś i tam będziecie musieli to wszystko zainstalować. Tego programu po prostu nie ma tutaj gdzieś na tapecie. On jest tak jakby niewidoczny, tak jakby go nie było. On jest tylko po prostu zainstalowany. Yy, więc co, myśl, myślę, że pomogłem Wam bardzo dobrze i subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do następnego.